Dzień dobry Państwu, nazywam się Konrad Kot, reprezentuję firmę Agrihandler. Dziś znajdujemy się w szkółce leśnej. Za moimi plecami widoczny jest robot autonomiczny NAIO Orio, który wykorzystywany tutaj jest do różnych prac uprawowych, między innymi do siania, sadzenia, wykonywania szpar pod wysadzenia nowych drzewek oraz uprawiania gruntu. Orio jest maszyną w pełni autonomiczną. Po wgraniu mapy samodzielnie wykonuje powierzone jej zadanie. Robota możemy wyposażyć w narzędzia pasywne typu pielnik, siewnik lub sadzarkę, jak i również narzędzia aktywne, które dzięki kamerom rozpoznają roślinę uprawną i likwidują chwasty pomiędzy nimi. Robot porusza się dzięki systemowi GPS RTK, dzięki czemu jego dokładność wynosi około 2,5 cm. Robot wyposażony jest w czujniki zderzeniowe oraz lidar, dzięki czemu praca nim jest w pełni bezpieczna zarówno dla operatora, jak i osób postronnych. Roboty autonomiczne NAIO zgodnie z przepisami Unii Europejskiej są w pełni autonomiczne, czyli mogą samodzielnie pracować na każdym polu. Robot Orio jest wyposażony w nowoczesne baterie, które zapewniają 10 godzin pracy, a ładowanie trwa nie dłużej niż 8. System kamer TNH rozpoznaje roślinę uprawną, dzięki czemu likwidacja chwastów jest niezwykle prosta. Podczas pracy narzędzia mogą ciągle zmieniać swoją pozycję, dzięki czemu idealnie dopasowują się do nierówności terenu oraz błędów, które wystąpiły podczas siania lub sadzenia. Pilot, którego w tej chwili trzymam, służy jedynie do dojechania robotem na miejsce pracy. Po wgraniu mapy robot dalszą pracę wykonuje samodzielnie. Robot wyposażony jest w dwa trzypunktowe układy zaczepienia, dzięki czemu mamy możliwość podczepienia narzędzi z przodu, jak i z tyłu robota, co daje nam nieskończoną możliwość konfiguracji narzędzi. Jest to maszyna niezwykle uniwersalna, może być wykorzystywana nie tylko w leśnictwie, ale również w szkółkarstwie, warzywnictwie, ogrodnictwie oraz wszelakich uprawach rolniczych. Pomimo iż jest to bardzo nowoczesne urządzenie, praca i sterowanie nim jest niezwykle intuicyjne.